Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i udało się, klient od tego pierwszego składanego komputera na procesorze AMD Ryzen zgodził się na przeprowadzenie pełnych testów tej jednostki i zaprezentowaniu Wam, jaka jest wydajność tego zestawu nie tylko w testach syntetycznych. W związku z tym ja przez ostatnie dni instalowałem tutaj gry, jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć gier, słuchajcie, plus jeszcze syntetyki, ale to nie wszystko, co będzie zrobione. I na początku słowem wstępu, jak będzie ta jednostka z procesorem AMD Ryzen testowana. Przede wszystkim tak, widzicie, komputer, obudowa zamknięta, testujemy go oczywiście tak, jak on będzie użytkowany, czyli przy normalnie zamkniętej obudowie. Jest podłączony watomierz, później sobie ustawię jeszcze dodatkowo sonometr w odległości 30 cm od obudowy i zmierzymy sobie tak, pobór mocy w spoczynku oraz kulturę pracy w spoczynku, a pamiętajcie, że to jest zestaw z chłodzeniem boksowym AMD i to będzie pierwsza część testów plus temperatury. Przy czym do temperatur, tutaj możecie widzieć, będzie używany program AMD Ryzen Master, ponieważ jak na razie to jest jedyny program, który moim zdaniem pokazuje realne te temperatury procesora. Odpalę jeszcze dodatkowo OCCT, żeby pokazać Wam temperatury procesora, jakie ten program pokazuje. Tam jest różnica, jak dobrze pamiętam, koło 20 stopni, na których będziecie polegali, to już jest, że tak powiem, wasza kwestia. Moim zdaniem ten AMD Ryzen Master pokazuje te temperatury bardziej realne i wyższe przede wszystkim. Tu nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób pobłażać, po prostu one są wyższe o te 20 stopni od tego, co pokazuje OCCT i moim zdaniem bardziej realne. Będzie również, tak jak mówiłem, pomiar głośności sonometrem z odległości 30 cm, czyli tak jak są testowane obudowy. Jeżeli chodzi o gry, to będzie uruchomiony program MSI Afterburner, który pokaże temperaturę karty graficznej, wykorzystanie karty graficznej i ilość FPS, jaką ten zestaw będzie generował w takich grach jak GTA 5, Rise of Tomb Raider, Lara Croft oczywiście, Prey, Wiedźmin Trójeczka, Battlefield 1 i Counter-Strike Global Offensive. Z uwagi na monitor, który kupił klient, wszystkie te gry będą uruchomione w rozdzielczości Full HD, oczywiście z wyłączonym V-Synciem i to nie jest tak, że wszystkie gry będą ustawione na takie ustawienia, jak są przy testowaniu kart graficznych, bo nie o to chodzi, to nie jest test karty graficznej, to jest test całego komputera. Będę starał się w każdej z tych gier ustawiać ustawienia wysokie, natomiast jeżeli gra pozwoli, to te ustawienia jeszcze zwiększę, tak żeby ten mniej więcej licznik FPS gdzieś tam koło 60 oscylował.
A jeżeli z kolei ta ilość generowanych klatek będzie dużo niższa od 60, to będę z tych ustawień zjeżdżał, tak żeby około tych 60 FPS-ów było cały czas mniej więcej generowane. No i oczywiście zobaczycie, na jakich ustawieniach ten komputer jak pozwala grać. MSI Afterburner pokaże również wykorzystanie procesora, natomiast no nie pokaże temperatur, bo on to źle odczytuje, dlatego test temperatur pod obciążeniem, tym chłodzeniem boksowym zrobimy sobie przy wykorzystaniu właśnie AMD Ryzen Master plus OCCT, który ten procesor będzie obciążał przez około 30 minut i w połowie mniej więcej, czyli po 15 minutach zrobimy sobie też pomiar kultury sonometrem z odległości 15 cm. Jeżeli chodzi o temperaturę otoczenia, ona dzisiaj jest dosyć wysoka, bo to jest około 22-23 stopni. To jest dosyć istotna informacja z punktu widzenia temperatur zarówno karty graficznej, jak i procesora. Warto o tym pamiętać. Myślę, że dosyć jasno przedstawiłem, jak chcę to zrobić. Bierzemy się więc już za testy. Na początek pobór mocy dla zestawu nieobciążanego. Pamiętajcie, przez całą jednostkę zestaw jest też niepodkręcony. W tej chwili on oscyluje w granicach około 60 kilku watów i tak to mniej więcej bardzo stabilnie wygląda. No i teraz temperatury, cały czas zestaw nieobciążany i tak jak obiecałem, przede wszystkim wskazania programu AMD Ryzen Master, gdzie te temperatury są wyższe. Ona w tej chwili dla zestawu nieobciążanego, no tam na jednym rdzeniu coś w tej chwili jest zrobione, to jest około 10% powiedzmy obciążenia. Ona dziś wynosi 40 do 50 stopni, natomiast OCCT pokazuje 43 stopnie. Temperatura otoczenia, tak jak wspomniałem, to jest między gdzieś 22 a 23 stopnie Celsjusza. Tu jeszcze wyciągniemy sobie MSI Afterburner i zobaczymy temperaturę, jeżeli chodzi o właśnie kartę graficzną. Tutaj macie temperaturę CPU i to jest ten niższy wykres. Ona oscyluje w granicy 30-31 stopni. No i z takiej charakterystyki jednostki jeszcze zostaje pomiar oczywiście kultury pracy sonometrem, natomiast że to jest troszeczkę inaczej ustawione, bo budowa stoi praktycznie pod samą ścianą, to żeby nie było, zobaczcie, 30 cm jak w mordę strzelił. Zakładam sobie jeszcze końcóweczkę. Ja się teraz przemieszczę, wyciszę i zobaczcie, jak zestaw jest głośny, nieobciążany. Tak jak widzicie, 37,4, 37,5 dB. To jest mniej więcej normalna głośność tego zestawu. Teraz widzicie, jak ten sonometr skacze do trochę ponad 60 dB. Mam dość donośny głos, natomiast nie krzyczę, mówię zupełnie normalnie. Macie pewne też odniesienia, jak to wygląda w praktyce.
No i teraz lecimy sobie z tym, na co wszyscy czekali, czyli gry. Zaczynamy od Battlefield 1. Tu możecie dokładnie przyjrzeć się ustawieniom graficznych. Gramy w trybie DirectX 11. Ustawienia na chwilę obecną predefiniowane na wysokie. Tu jeszcze tylko sobie wyłączę ograniczenie pamięci karty graficznej. Rozdzielczość, przypomnę, Full HD, bo w takiej będzie z tego komputera korzystane. I lecimy sobie już z faktyczną grą. W pierwszej linijce macie informacje odnośnie aktualnej temperatury karty graficznej. Mówię oczywiście o tym fioletowym tekście, plus wykorzystanie karty graficznej, wykorzystanie procesora karty graficznej. Poniżej to są oczywiście FPS-y generowane przez cały zestaw z AMD Ryzenem 5 na pokładzie i GTX 1060 w zestawie oraz wykorzystanie procesora. Jest to wykorzystanie ogólne, nie poszczególnych rdzeni. No i tak jak widzicie, w zasadzie w tej chwili mamy cały czas ponad 80 FPS-ów, bliżej do 90 nawet niż do 80 czasami, więc gra jest jak najbardziej w pełni płynna, w pełni grywalna. To pozwala na zwiększenie szczegółowości grafiki i za chwilę zobaczycie wyniki na ustawieniach wyższych. Taka wysoka wydajność pozwoliła jeszcze mi tutaj dodatkowo zwiększyć szczegółowość grafiki, natomiast cały czas zostajemy w rozdzielczości Full HD, ale ustawienia tym razem predefiniowane na ultra i zobaczcie, jak to wygląda. Teraz to jest kontynuacja tej poprzedniej misji, to nie jest z powrotem ten moment pomiarowy, po prostu lecę sobie dalej i to jest standardowy moment pomiarowy w zasadzie z testów kart graficznych, które ja tutaj robię. Zobaczcie, oczywiście tych FPS-ów mamy mniej, ale one cały czas oscylują gdzieś tam w granicy pomiędzy 70 a 80 klatek na sekundę. Kolejna gra to GTA 5 i tutaj będą dwa momenty pomiarowe, ale zanim do tego przejdę, to zobaczcie na ustawienia graficzne. One tutaj nie będą zmieniane. Już znalazłem takie, które moim zdaniem optymalnie wykorzystują ten zestaw. W większości to są ustawienia bardzo wysokie, jeżeli chodzi właśnie o ten tytuł, rozdzielczość też Full HD, tryb DirectX 11. Na początek moment skupiający przede wszystkim swoją uwagę na procesorze, czyli miasto. No i tutaj ilość generowanych klatek na sekundę oscyluje w granicach około 60. Czasami to jest więcej, zdarzają się rzadko, ale się zdarzają gdzieś tam spadki do poniżej 60 FPS-ów. Nie ma to jednak ostatecznie wpływu na komfort rozgrywki. Jeszcze stwierdziłem, że poza samą jazdą samochodem zrobimy małą rozróbę, więc możecie zobaczyć, jak w tym momencie zachowuje się testowana platforma.
No i tak radiowozem, który jakimś cudem wpadł w moje ręce, jadę na wzgórza. Moment typowo graficzny, gdzie obciążona jest karta graficzna. Tutaj widać, że jeszcze jest pewien potencjał. Ilość FPS-ów leciutko wzrosła. Ona w tym momencie czasami potrafi dobijać nawet do ponad 80 klatek na sekundę. A i temperatura karty graficznej i wykorzystanie jako specjalnie nie przerażają. A moja podróż się właśnie skończyła. Kolejna gra to Wiedźmin 3 Dziki Gon. Tutaj również będą dwa momenty pomiarowe, typowo graficzny oraz procesorowy. I zaczynamy sobie od momentu graficznego, ale zanim typowa rozrywka, zobaczcie ustawienia predefiniowane postprocesów na wysokie, natomiast tutaj mamy ustawienia predefiniowane na Uber w rozdzielczości Full HD, ale z wyłączonymi włosami NVIDII. Ilość generowanych klatek na sekundę, ona waha się w okolicy około 50. Zmniejszając te ustawienia, nawet niekoniecznie na wysokie, ale schodząc z niektórych Uber po prostu na wysokie, ten licznik bez problemu wskazuje stałe 60 FPS-ów. No i moment typowo pomiarowy, żeby zobaczyć, jak ten Ryzen w duecie z GTX-em sprawdzą się w Novigradzie. No i tutaj ten licznik FPS jest bardzo podobny do tego, co widzieliście w momencie graficznym, czyli również ta ilość generowanych klatek oscyluje gdzieś pomiędzy 50 a 60. Zdarzają się rzadkie spadki, ale one również nie mają w tym przypadku wpływu na komfort rozgrywki. Pamiętajcie, że mówię cały czas o ustawieniach predefiniowanych na Uber z wyłączonymi włosami NVIDIA, Hairworks Off i można ze spokojem sobie jeszcze tutaj z ustawień zjechać, uzyskując oczywiście lepsze rezultaty, jak chodzi o ilość generowanych klatek. Teraz nowa gra i ta gra będzie już gościła za każdym razem przy okazji na przykład testów kart graficznych, czyli Rise of Tomb Raider. Ustawienia bardzo wysokie, szczegóły widzicie na ekranie, wyłączono oczywiście V-Sync i tutaj też ważna informacja, to też jest rozdzielczość Full HD. Natomiast jeżeli chodzi o moment pomiarowy, ja tą grę przeszedłem całą, przyznam się bez bicia, na Xboxie 360, a nie na komputerze. Będę tutaj korzystał z wbudowanego benchmarku, bo ta gra dopiero niedawno się w redakcji u nas WavePC pojawiła. Nie będę Wam pokazywał całego momentu pomiarowego, bo moim zdaniem nie ma to większego sensu, on jest dosyć długi, więc zobaczcie sobie początek, a na koniec od razu przejdę do wyników, które też warto troszeczkę omówić.
Średnia ilość generowanych klatek to ponad 77, przy czym warto pamiętać, że generalnie był jeden moment pomiarowy w obozie, gdzie tam 33 FPS się pojawiły, ale tylko w teście nie widziałem tych szczerze tych wskazań w MSI Afterburner. I kolejna nowa gra, Prey. I tutaj tak samo, cały czas jedziemy sobie z rozdzielczością Full HD, ustawienia predefiniowane na Ultra. W tą grę, powiem szczerze, jeszcze nie przeszedłem jej całej, to jest dopiero początek rozgrywki, dlatego jeszcze nie ma momentu poza samym właśnie statkiem kosmicznym, poza samym laboratorium. No i tutaj skupię się troszeczkę na eksploracji pomieszczenia i potem chwila walki z przeciwnikiem. Ilość generowanych FPS-ów pozwala tutaj zachować całkowitą płynność rozgrywki. Ten FPS przede wszystkim jest bardzo stabilny. No tutaj waha się tylko w niewielkim zakresie i cały czas mówimy o wartościach w tym przypadku grubo powyżej 60.
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue.
No i na koniec zostawiłem ostatnią grę, której w zasadzie testy to tylko formalność, a mianowicie Counter-Strike Global Offensive. Te ustawienia są w większości predefiniowane, ja tylko zmieniłem rozdzielczość z natywnej WQHD na Full HD, natomiast reszta ustawień wysoka. Dobrze jest też wziąć pod uwagę, że generalnie większość graczy gra czasami na jeszcze niższych rozdzielczościach i przede wszystkim w większości przypadków przy niskiej szczegółowości detali. Mapa Dust dwójeczka, w tej chwili jak kojarzę, to nie jest mapa turniejowa. Dawno, szczerze mówiąc, turnieju żadnego nie grałem. Licznik FPS waha się gdzieś tam w przedziale 200 kilkadziesiąt, dochodzi do granicy 300 FPS. Gdyby dodatkowo zmniejszyć te ustawienia, odblokować sobie licznik, a podejrzewam, że i wartości powyżej 300 byłyby uzyskiwane.
No i słuchajcie, lecimy sobie teraz z wynikami testów podczas gier, podczas obciążania. W tej chwili, jak widzicie, odpalony Battlefield 1. Pobór mocy, zrobię troszeczkę bliżej na sam watomierz, więc sorry za poruszenie. No to w tej chwili niecałe 200 watów, ale zaraz tu podejdziemy sobie bliżej, że tak to ujmę, ognia i myślę, że troszeczkę chyba ten pobór skoczy. Nie, on cały czas oscyluje w granicach 200 watów. Dobra, jeden jest wysadzony, a drugi jeszcze nie. Teraz tym chyba powinienem go sięgnąć. A jak widzicie, około niecałych 200 watów. To są te same ustawienia w ogóle, w których gra była testowana. Dobra, i teraz zrobimy sobie pobór maksymalny. 224 waty. Moim zdaniem wynik no, bardzo dobry, żeby nie powiedzieć rewelacyjny przy możliwości gry na tak wysokich ustawieniach i z taką płynnością.
Friend, a broken bond is not too late to mend, but what can I do?
No i mamy wskazania MSI Afterburnera. MSI Afterburner to też jest istotna informacja. Pracował podczas wszystkich testów, więc ta temperatura maksymalna, która wynosi, zobaczcie, 58 stopni Celsjusza. Jeszcze Wam to przybliżę, żebyście widzieli dokładnie. Tylko 58 stopni Celsjusza przez wszystkie testy, wszystkie testowane gry, no jest po prostu rewelacyjna. No zobaczcie, tak jak obiecałem, że jest grubo po 15 minucie, to jest 19 minuta obciążania OCCT. Przede wszystkim tak, zegary bardzo stabilne, nie, około tam 3,6, jak widzicie, 3540 do 3590 MHz taktowanie procesora. Temperatura według wskazań AMD Ryzen Master to 70, niecałe 5 stopni Celsjusza na tym boksowym chłodzeniu, czyli no wynik nie najgorszy, biorąc pod uwagę, że to nie jest obciążenie realne grą czy jakimś programem, ale sztuczne obciążenie syntetykiem. I teraz zobaczcie to, o czym mówiłem. Temperatura według wskazań OCCT dla procesora, ona tutaj waha się w okolicy niecałych 60 stopni Celsjusza, także ten no niecałe 20 stopni różnicy jest, ale różnica jest dosyć duża. Obiecałem również zmierzyć sonometrem kulturę pracy tego chłodzenia boksowego. Wszystko cały czas nieruszane, ja teraz się wyciszę i zobaczycie przy takim syntetycznym obciążeniu na 100% procesora głośność tego chłodzenia przy normalnej zamkniętej obudowie. Dobrze widzicie, niecałe 40 dB. Ta różnica, która była pomiędzy tym pomiarem a pomiarem z gry, wynika oczywiście z faktu, że tu nie jest obciążana karta graficzna i ona pracuje, a właściwie nie pracuje, ale odbija. Ja tutaj odbijam za mocno i nic nie widać. W każdym razie wentylatory chłodzenia się nie obracają, bo to jest oczywiście karta chłodzona półpasywnie.
Samo chłodzenie więc jest naprawdę bardzo, bardzo cichutkie. I co, jak Wam się podoba taki zestawik, prawda, że świetny? Moim zdaniem klient będzie w 100% zadowolony, ponieważ komputer w stosunku do ceny, a cena całej jednostki, no nie licząc tych dodatkowych elementów, które były zakupione, myszka, klawiatura, monitor, to około 4000 zł. Mamy konstrukcję, która nie jest jakoś specjalnie głośna i właśnie wrócę na moment do tych pomiarów sonometrem dla zestawu obciążanego, zarówno dla obciążenia podczas testów samego procesora, gdzie tu skupiałem się przede wszystkim na chłodzeniu boksowym AMD oraz do tych testów wykonanych w grze Battlefield 1. Zobaczcie, że jeżeli nawet na maksa przez dłuższy okres obciążamy sam procesor i mówię oczywiście o testach z zamkniętą obudową, to kultura pracy jest bardzo wysoka. Pomiar z odległości zaledwie 30 cm to niecałe 40 dB. Dla chłodzenia boksowego, na którego nie wydaliście tak naprawdę żadnej nawet złotówki. O, w ten sposób to jest wynik rewelacyjny. Tu jeszcze dochodzą moje odczucia organoleptyczne. Pamiętajcie, że ta obudowa Regnum RG2 z oknem jest konstrukcją, która ma dosyć bogate wyposażenie w wentylatory i nie najwyższej jakości. To chciałbym podkreślić. Więc tu dodatkowo można by zyskać troszeczkę, wymieniając na przykład te wentylatory na coś konkretniejszego. No ale wiadomo, też budżet nie jest z gumy, nie rozciągnie się i tak nie jest naprawdę źle. A przecież komputer będzie w większej odległości od gracza, od człowieka, który będzie z niego korzystał, niż 30 cm. No nikt tak przy komputerze nie siedzi, <laughs> chyba że się coś zepsuje, to się zdarza. Natomiast wyższy wynik przy obciążeniu Battlefieldem był spowodowany tym, że dodatkowo pracowały wentylatory na układzie chłodzenia karty graficznej, tak? Moim zdaniem tutaj niektórzy pisali, że ta karta graficzna to jest GTX 1060 w najwyższej wersji od Asusa jest przerostem formy nad treścią, delikatnie mówiąc. Moim zdaniem nie, bo karta prezentuje nie tylko rewelacyjną wydajność, ale także, zobaczcie, rewelacyjnie temperatury podczas obciążania. Wszystkie gry niecałe 60 stopni Celsjusza. Ja przypomnę, maksymalnie 58, a najczęściej ta temperatura była nawet jeszcze niższa. Natomiast jeżeli chodzi o kulturę pracy, to ona także tutaj nie wnosi nic negatywnego. Ten komputer cały czas może być uznawany za umiarkowanie cichy. Jeżeli chodzi o pobór mocy, maksymalne obciążenie podczas gier, podczas wszystkich testów w zasadzie, bo ten watomierz tutaj nie był ani razu odłączany, to 224 W z małym kawałkiem. Wynik rewelacyjny. Jeżeli chodzi o wydajność w grach, bo to chyba tak naprawdę najwięcej osób zainteresuje, to bez dodatkowego podkręcania, nawet zważywszy, że mamy tutaj kości działające w trybie Dual Channel, ale o taktowaniu nominalnie tylko 2400 MHz, To jest po prostu rewelacja. Wszystkie gry chodziły bez najmniejszego zająknięcia w rozdzielczości Full HD, w ustawieniach najczęściej bardzo wysokich, ultra, czy tak jak w przypadku na przykład Wiedźmina, nawet ustawienia predefiniowane na Uber nie były straszne dla tej konfiguracji. Moim zdaniem więc klient jak najbardziej będzie mógł ze spokojem się tym zestawem pobawić, a biorąc pod uwagę, że mamy tutaj do czynienia z platformą AM4 i to nie najniższym chipsetem, no to ze spokojem jeszcze do rozbudowy ten zestaw się nada i na przyszłe lata klientowi na pewno starczy. I teraz już na sam koniec dziękuję jeszcze raz klientowi za to, że umożliwił mi wykonanie pełnych testów na tym zestawie, żebyście Wy mogli zobaczyć, jak faktycznie fizycznie sprawdza się taki złożony przeze mnie komputer. I dodatkowo wrzucam także jeszcze raz do opisu link do jego kanału na Twitchu, do którego ten komputer też będzie oczywiście używany do tego streamowania na Twitchu. Może się uda, że klient sam podzieli się także wrażeniami z użytkowania tego zestawu. Ode mnie, słuchajcie, to by było na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli filmik się podoba, łapki w górę, komentujcie, klikajcie subskrybuj, klikajcie dzwoneczki i do zobaczenia w następnych produkcjach. Cześć, hej!